Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy nie trzeba przedstawiać. Po raz dwudziesty ósmy dwunastego stycznia orkiestra rozgrzała nasze serca i zachęcała do czynienia dobra. Na terenie całej Polski i poza jej granicami przeprowadzane były zbiórki pieniężne na zakup aparatury ratującej życie dzieci. W tym roku hasłem przewodnim był wiatr w żagle, a celem zbiórki było zapewnienie najwyższych standardów diagnostycznych i leczniczych w dziecięcej medycynie zabiegowej. Po raz dwudziesty ósmy spotykamy się na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak wygląda w Dąbrowie Górniczej?
Oj, w Dąbrowie Górniczej jak co roku moc atrakcji. Przede wszystkim Pogoria morsuje dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To inicjatywa dąbrowskich morsów. Większość, im, ca, całość impetu, że tak powiem, wośpowego grania w Dąbrowie w tym roku przeniósł się w okolice jeziora Pogoria Morsuje i Pałacu Kultury Zagłębia w Dąbrowie. Tam popołudniowe koncerty, granie, licytacje. Dziś mam nadzieję, że liczna grupa morsów wejdzie do lodowatej wody właśnie dla Pogorii Morsuje. Szereg stowarzyszeń z Dąbrowy Górniczej oraz przedsiębiorców z Dąbrowy częstują nam nas kawą, ciastem, gorącym żurkiem, kiełbasą z grilla. Także moc atrakcji, zapraszamy wszystkich na Pogorię trzy. Tutaj gramy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, tak jak wspomniane zostało wcześniej, po raz dwudziesty ósmy. Warto pomagać, myślę, że kolejny rok pobijemy rekord.
Atrakcji niespodzianek oraz chętnych do dzielenia się z wolontariuszami pieniędzmi oraz dobrą energią nie brakowało także w Dąbrowie Górniczej. Od godziny jedenastej wiele działo się nad jeziorem Pogoria trzy. Panie prezydencie, gramy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy także w Dąbrowie Górniczej.
Dąbrowa od samego początku gra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Jest mnóstwo wolontariuszy, są sztaby, a my pomagamy, żeby te sztaby były bezpieczne i żeby miały możliwości do zbierania środków tak ważnych dla całej Polski.
Dlaczego warto włączyć się do tej akcji?
Uważam, że jeżeli ktoś pomaga komuś, to trzeba mu też pomóc z tym, żeby mógł zbierać. A orkiestra robi świetne rzeczy i dlatego widać to, jak ta energia, to zaangażowanie mieszkańców, wolontariuszy przekłada się na konkretne materialne wsparcie w całej Polsce.
Jak wielu ludzi zaangażowało się do, w organizację w Dąbrowie Górniczej?
To jest kilkaset osób, które są wolontariuszami, oprócz tego tysiące, które wspierają, angażują się, dają datki, ale też takim dobrym słowem i takimi drobnymi rzeczami, drobnymi gestami wspierają wolontariuszy i całą orkiestrę.
Dzisiaj jest Pogoria Morsuje dla WOŚP. Jak co roku razem z szeregiem innych stowarzyszeń, z miastem, z Centrum Sportu i Rekreacji morsujemy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. O godzinie dwunastej e, robimy rozgrzewkę, wchodzimy po niej do wody, zrobimy sobie jeszcze oczywiście zdjęcie grupowe, morsujemy ile kto może, a później mamy strefę grzania, gdzie możemy sobie wskoczyć do bali, do sauny i później znowu zamorsować. I tak ile kto może, tyle morsuje.
Ile osób zadeklarowało uczestnictwo?
A jak ostatnio patrzyłem wczoraj wieczorem, prawie siedemset osób zadeklarowało się, przynajmniej na samym Facebooku, że albo jest zainteresowanych, albo weźmie udział. Myślę, że dzisiaj zdecydowanie pobijemy rekord frekwencji.
Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to także wiele akcji towarzyszących, na przykład jak tutaj nad Pogorią trzy.
Tak, przy okazji morsowania dla WOŚP mamy między innymi naukę pierwszej pomocy. Harcerski Klub Ratowniczy Auxilium prowadzi warsztaty z pierwszej pomocy. Każdy chętny może z tego skorzystać. Będzie również jeden ogólny pokaz, gdzie każdy, kto będzie się wstydził spróbować, będzie mógł przynajmniej zobaczyć, jak to się robi.
W tym momencie musimy oczywiście wspomnieć o sztabach w Dąbrowie Górniczej. Ile ich mamy?
W Dąbrowie Górniczej działa osiem sztabów, ponad trzystu pięćdziesięciu wolontariuszy, których można spotkać na naszych ulicach dzisiaj przez cały dzień.
To jest wielka akcja logistyczna, również logistyczna. Jak wyglądają wasze przygotowania do finału?
Przede wszystkim już w listopadzie trzeba było zgłosić chęć utworzenia takiego sztabu. By utworzyć sztab, musi być instytucja i co najmniej czwórka chętnych osób, które ten sztab poprowadzą. Zbieraliśmy zgłoszenia wolontariuszy. W połowie grudnia musiała być już lista zamknięta. Kiedy otrzymaliśmy identyfikatory, otrzymaliśmy również kilka gadżetów, między innymi puszki, które wszystkie są z banderolami, bo to jest bardzo ważne, że każda puszka musi być oklejona czterema banderolami. Każdy wolontariusz ma swój identyfikator, który ma unikalny numer, który jest również naniesiony na puszkę kwestarską. Dąbrowscy wolontariusze mają też koszulki wolontariusza z logo Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Można zobaczyć też gadżety od partnerów, takich jak Play, czyli kominy, oraz mBank, czyli czerwone plecaki, które noszą nasi wolontariusze.
Dzień dzisiaj rozpoczął się bardzo wcześnie.
Tak, no dzisiaj teoretycznie od północy można było zbierać, natomiast sztaby już od godziny szóstej, siódmej rano pracowały, wydawały puszki, żeby wolontariusze mogli rozpocząć swoje działania.
Jak będzie wyglądać finał dnia?
Na koniec dnia trzeba oddać puszki, no i policzyć pieniążki. Pieniądze są liczone przez komisje liczące. Każda puszka jest liczona osobno, każdy wolontariusz dostaje swoje indywidualne rozliczenie. Pieniążki trzeba posegregować, przeliczyć każdy nominał i potem je podsumować. Pieniądze są następnie składane w bezpiecznych kopertach do banku. Są konwojowane i tam już wpłacamy całość do mBanku.
Dzisiejszy finał Wielkiej Orkiestry włącza się także kino Helios. Co przygotowaliście dla odwiedzających?
Konkurs z nagrodami. Kręcimy kołem, odpowiadamy na pytania i zdobywamy popcorn, coś z kosza. No generalnie fajna zabawa.
To są pytania oczywiście związane z kinem.
Tak, tak. Mamy kategorię cytaty, bajki, ale nie tylko, bo też coś dla starszych się znajdzie, na przykład kino polskie, gwiazdy filmowe.
No i jak radzą sobie, zwłaszcza ci starsi?
Super, bardzo fajnie, ale jak coś, to pomagamy.
Dlaczego warto grać razem z orkiestrą?
Żeby oczywiście pomóc tym poszkodowanym, biednym dzieciom. Tak, to jest, myślę, naj, największa idea tego.
Chociaż pogoda jest piękna, no niestety temperatura niezbyt wysoka, no i staramy się zachęcić wszystkich odwiedzających, aby wrzucili środki do puszki dzięki kulinariom.
Kulinaria, pieczone ciasta domowe, każdy i Mors i Inicjatywa Dąbrowska przynieśli wiele blach ciasta robionego w nocy po to, żeby dzisiaj zagrać dla WOŚP. Oprócz tego wczoraj przygotowany przez Inicjatywę Dąbrowską w O S P Tucznawa żurek, grochówka z kuchni polowej, kiełbaski pieczone z grilla, no i pajda chleba z, ze smalcem robionym domowo i ogórkami kiszonymi.
No a przy każdym posiłku znajduje się puszka. Czy odwiedzający są hojni?
Odwiedzający starają się rozdzielić swoje pieniądze na różne puszki, ale wrzucają tyle, ile mogą. Nie liczy się to, ile wrzucimy, ale żebyśmy wsparli Wielką Orkiestrę i przekazali pieniądze na ten szczytny cel.
Dąbrowianie chętnie przyłączyli się do orkiestrowego finału. Jak co roku dzięki mocy atrakcji i zaangażowaniu na konto fundacji wpłynęło sporo środków, a dobro związane z akcją udzieliło się każdemu z gości.